Dawanie sobie prawa na to, żeby okazać słabość, jest wielką siłą. Wiesz, czego ja, ja uczę też jakby mojego synka ośmioletniego? Sztuki zadawania pytań. Jeżeli synonimem organizowania życia jest planowanie, no to jak najbardziej ja potwierdzam. Ja jestem jakby tego dowodem, ponieważ moje życie od czasu, od momentu, jak zacząłem je projektować, stało się, i nie waham się użyć tego określenia, ja naprawdę jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. My żyjemy naprawdę w rzeczywistości takiej, gdzie alkohol jest Bogiem. Alkohol to jest nieobecność, to jest brak bliskości. Nie ma bliskości, to jest wszystko udawane, to jest wszystko oszustwo. Co to jest nauka? Co to jest wiedza? Wiedza to jest proces śmiercionośny. Zdobywając nowe informacje, musisz uśmiercić to, co do tej pory na dany temat sądziłeś. Żeby z czegoś wyjść, trzeba sobie uświadomić, że się w czymś jest. Z niczego nie wyjdziemy, jak nie wiemy, że tam się znajdujemy.